Dzień dobry moi kochani, serdecznie zapraszam osoby urodzone w znaku raka na czytanie miesięczne. Czytanie na grudzień. Grudzień, kochani, 2021 roku. Kończymy rok, ostatni miesiąc. Jaka energia w tym miesiącu u raków w grudniu 2021 roku? Na czym raki będą skupiały swoją uwagę? Wchodzicie w ten miesiąc z czwórką pucharów. Na wyzwaniu trójka buław. W podstawie paź mieczy. Do przeszłości trójka pucharów odchodzi. Świadome dążenia. Szóstka buław. Co do Was przychodzi w grudniu? Królowa pucharów. Wasze możliwości. Królowa pentakli. Wpływy zewnętrzne. Dwójka mieczy. Nadzieje bądź obawy. Karta wieży. Wynik. As pentakli. A w tle czytania równowaga. W dawaniu i braniu szóstka denarów. Szóstka denarów, czyli będzie Wam przyświecała ta karta w tym miesiącu. Albo będziecie walczyć na polu, że tak powiem, materii po to, żeby zachować tę równowagę. Albo ona będzie Wam przyświecała, albo będzie dla Was istotna, w takim sensie, że wszystko, co będziecie robić, to będzie pod szyldem tej równowagi, czyli zachowania równowagi, żeby jej nie stracić, żeby nie popaść w jakieś negatywne emocje czy stany.
Również wiecie, ta karta mówi nie tylko o zachowaniu równowagi. To jest jakby efekt końcowy tej karty, ale żeby zachować równowagę, trzeba potrafić dzielić się tym, co się ma. To nie jednym przychodzi łatwiej, innym trudniej, ale również potrafić sięgać, prosić, jeśli się nie ma. No z tym już niektórzy mają problem, chociaż nie wszyscy. Są tacy, co proszą bez skrupułów, wyciągają ręce i nie mają z tym większego problemu. Tego rodzaju działania, myśli, dążenia będą w tym miesiącu tłem. Tłem. Zachowanie równowagi. No wchodzicie tak, powiedziałabym, trochę rozczarowani albo przygnębieni. No na pewno przygnębieni, bo czwórka pucharów mówi o tym, że, moi drodzy, coś poszło nie po naszej myśli. Mieliśmy tutaj jakiś zamysł w tej trójce, tak? No i mleko nam się rozlało, poszło nie tak i już mam wrażenie, że nam się odechciało tych pucharów. Są możliwości tam gdzieś hen, los, wszechświat, nie wiem, sąsiad, sąsiadka, kolega podsuwa nam te możliwości rozwiązań, no ale my tak jakby kurczowo tutaj trzymamy się tego, co nam nie wyszło. To jest taki, powiedziałabym, że w czwórce wykazujemy się pewnym rodzajem niedojrzałości. Przepraszam, że to powiem, ale to jest pewnego rodzaju niedojrzałość. To znaczy tak, takiego rodzaju niedojrzałość, dam tu przykład, żebyście zrozumieli, o co mi chodzi. Jak dziecko buduje sobie babkę z piasku, wiaderki, nabierze tego piasku, nakładzie, przewróci do góry dnem i próbuje zrobić babkę. Ściąga to wiaderko do góry, tę formę, no i niestety mu się tam popsuła ta babka przy zdejmowaniu. Co takie niedojrzałe dziecko właśnie robi? Najczęściej całą tę babkę niszczy i mówi, rzuca wiaderkiem i mówi, że już nie będzie robiło babek. Że jest w ogóle niezainteresowany robieniem babek. Kto to w ogóle wymyślił tę zabawę w robienie babek? Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Jeszcze sekundę temu bardzo go to cieszyło i zajmowało. Jak mu coś nie poszło, to po prostu ta niedojrzałość, ta niecierpliwość, ten brak refleksji powoduje, że w ogóle już nie jestem zainteresowany tematem. No ale chodź, pomogę ci, tu się da naprawić, próbujemy to dziecko zachęcić, zobacz, zaraz zrobimy drugą. Nie, ono już nie jest zainteresowane żadną babką, żadnym piaskiem, żadną foremką. No, to taka ta czwórka. Bo skupiamy się na tym, co nam nie wyszło. To przykuwa naszą uwagę. I w wyzwaniu mamy trójkę buław. Trójka buław mówi o tym, że szukamy sposobów rozwiązań i dochodzimy do wniosku, są różne inne możliwości. Chcę z nich skorzystać. Jeszcze nie wiem jak, jeszcze nie wiem w jaki sposób. Ale ja już mam gotowość. Słyszałem, czy słyszałam, że może mi ktoś pomóc w tej sprawie. Ktoś miał podobny problem. Komuś się też babka zepsuła przy robieniu foremki, tak? Tak, przy robieniu foremką tej babki. I ktoś sobie poradził i mu piękne babki teraz wychodzą. Ja też bym tak chciał. Może piasek będzie bardziej mokry, trzeba to pokombinować, jeszcze nie wiem. No ale chcę, a może formę zmienić, a może coś. Słuchajcie, chcę powiedzieć, że wyzwaniem będzie gotowość do zmian. Wiecie, czasami coś nam nie idzie podświadomie, bo my tak na głowę to chcemy, ale tak na środek to tak najlepiej, jakby ktoś nam te piękne babki pobudował. Wiem, czepiłam się tych babek, ale tak mi się wydaje, że to jest takie bardzo wymowne. Czasami nam się wydaje, że my jesteśmy przekonani, że coś jest nasze. Tak? Nasz pomysł. Przecież to jest nasz pomysł. To będzie fajny pomysł, to nas uszczęśliwi, to będzie dobre dla nas, tak? No ale kochani, jak nie spróbujemy, to się nie dowiemy, czy to będzie dobre dla nas. Jeżeli nie podejdziemy do tego tematu, nie zrealizujemy go, czasami jest tak, że zrealizujemy i się okazuje po jakimś czasie, ale w sumie to ja nie lubię tych babek robić. Ja wolałbym coś albo wolała coś innego. Może rowerkiem pojeździć. Wiecie. Chcę powiedzieć, że jak nasz plan w czwórce nie wypala w pucharach, to w trójce trzeba po prostu poszukać, bo to jest karta wyzwania. Czyli musicie poszukać w sobie gotowości do zmiany.
Żeby energetycznie również poprzeć te swoje działania. Jak coś mi nie wychodzi, to się zastanawiam. Wylało się z tych kielichów. A może nóżki są krzywe, te podstawy. A może któryś z kielichów jest pęknięty, a może dziurawy, a może... Nie, po prostu my naleliśmy tam, a tam nam się porozlewało i teraz siedzimy i płaczemy, że nam się porozlewało. Ktoś mówi, zobacz, a ja mam jeden cały, to z tego można pić. A w ogóle to nawet tego nie zauważacie. Tu wyzwaniem będzie gotowość do zmiany. Do zmiany planu również gotowość. Jeśli mój plan nie poszedł, to miej gotowość do innego planu. Bądź otwarty, bądź otwarta na nowe relacje, na nowe życie, na nowe układy, na nowe zasady, na zmiany. Ten wędrowiec, który w trójce buław chce wyruszyć w podróż, on to nie wyrusza biedak. Wyrusza ktoś, komu jest dobrze. Ma jakąś komfortową sytuację, ale on chce czegoś więcej, chce się rozwijać, chce poznawać nowe lądy, nowe miejsca, nowych ludzi. Dlatego ma gotowość do zmian, gotowość do robienia czegoś innego niż tutaj. A tutaj jest skupianie się na tym, bo mi nie wyszło. Ach, przejdziemy jeszcze do podstawy, bo nie przeszłam. Tak się skupiłam na tym, co mi nie wyszło. <laughs> W podstawie paź mieczowy. Paź mieczowy mówi o nauce, o dokształcaniu, zasięganiu informacji, poszukiwaniu informacji. Paź mieczy jest bardzo ciekawski, żeby nie powiedzieć wścibski, szuka sposobów, doszkala się, doucza, bardzo ruchliwy. Paź też, kochani moi, nie sprawdza informacji, weźcie to pod uwagę, bo paź nie weryfikuje informacji, paź je przyjmuje, przemiele, puści dalej. Czyli to jest podstawa. Podstawą być może tego problemu tutaj w czwórce kielichów było to, że czegoś nie doprecyzowaliście, bo paź jest niedojrzały. Jeszcze mieczowy paź to jest taki, wiecie, właśnie on polega na niesprawdzonych informacjach. No zobaczcie, jak on miecz chwycił. Zobaczcie. Czy rozsądny ktoś tak by wziął? No przecież by tutaj za rękojeść chwycił. A on nierozsądny jest. Może mu się wydawało, że jest rozsądny, ale jednak potrafi się zachować nierozsądnie. Dlaczego? Nie ma pełnej wiedzy. Paź szuka wiedzy. Paź nie ma wszystkich informacji. Gdyby miał wiedzę, że może się pokaleczyć, to by przecież tak nie chwycił.
To jest podstawa. Tu mogło coś nie pójść wam, kochani, bo coś niedopracowane, może nieumiejętnie, może wydawało wam się, że tak jest właściwie dobrze, a w praniu wyszło inaczej. Odchodzi do przeszłości trójka pucharów. Trójka pucharów mówi o spotkaniach towarzyskich, o przyjemnościach, o radościach, o takiej kooperacji z innymi, o świętowaniu, o różnego rodzaju przyjemnościach przeżywanych w otoczeniu bliskich. Może być w grudniu mniej spotkań, mniej przyjemności z tych spotkań, bo spotkania też mogą być, ale spotkania może będą mniej przyjemne po prostu. W świadomych dążeniach, kochani, szóstka buław. Szóstka buław mówi o jakimś etapie zamkniętym sukcesem. Chcecie tego. Chcecie tego. Marzy wam się. W szóstce buław sukces odnosimy poprzez działania. Mało tego, że działamy, wkładamy mnóstwo wysiłku. On nie przychodzi nam bez wysiłku tutaj ten sukces, to zwycięstwo. To, że my jesteśmy na szczycie, to jedno, ale to, ile musieliśmy włożyć w to wysiłku, to drugie. Tu jesteśmy podziwiani, tu jesteśmy nagradzani w świetle Jupiterów, wszystkie oczy są zwrócone na nas. Tak byście chcieli. To trzeba znaleźć w sobie gotowość do zmian, gotowość do podróży, gotowość do modyfikacji, do otwarcia na nowe, na inne spojrzenie, do zrewidowania poglądów, do zmiany kierunku, bo może zły kurs obraliśmy. Wiecie, no tu dużo się może dziać. No ale chcecie tego sukcesu, dążycie do tego sukcesu. On wcale nie jest niemożliwy. Przychodzi do was w grudniu Królowa Pucharów. Królowa Pucharów może być osobą, która przyjdzie do was, czyli taką ciepłą, troskliwą, opiekuńczą, może doradzić, poradzić, pomóc. Wrażliwa osoba, otwarta, szczera. To może być kobieta, może być mężczyzna. Ale może też przyjść do was, jeśli czekacie, miłość, tak? No bo z pucharem idzie ta kobieta. Tu może być też pomoc jakaś, jakieś wsparcie terapeutyczne, jakiś coach, terapeuta jakiś. To może być również matka, która wspiera.
Co kto ma tam u siebie, wiecie. No ktoś o szczerym, otwartym sercu, taki pomocny, wspierający, ktoś, kto może was przytulić, pogłaskać, powiedzieć nie martw się, będzie dobrze. Tak na połowie miesiąca. Możliwości. Możliwości dla raczków. A możliwości Królowa Pentakli. Królowa Pentakli, jak wszyscy wiemy, to taka mała cesarzowa, więc możliwości wasze są. Jakie? Nieziemskie? Olbrzymie? Macie ogromną możliwość na stabilizację zarówno finansową, zawodową, emocjonalną, uczuciową, relacyjną. To są wasze możliwości. Możecie osiągnąć poziom królowej, małej cesarzowej. Ja stanowię, ja robię, ja dzielę, ja decyduję, ja się troszczę, ja dbam, ja mam. Świetna energia. Tu są wasze możliwości, a tu są wpływy zewnętrzne. Osoby z zewnątrz nie widzą rozwiązań. Nie widzą sposobów i nie widzą możliwości. Kompletnie to jest karta zastoju. To jest karta nie wiem którędy. Nie widzę rozwiązań. Stoję w miejscu, czyli otoczenie wam nie pomoże. Z zewnątrz zastój. Związane ręce, może w urzędzie, jeżeli coś załatwiamy zawodowo, może u pracodawcy, może w relacji. Ta druga strona nie będzie widziała żadnych możliwości. Tu jest ktoś pomocny, ktoś do was przyjdzie, ktoś szczery, otwarty, wspierający was. Natomiast generalnie otoczenie z zewnątrz będzie stało, nic nie będzie robiło, palcem nie kiwnie. To wy macie tu możliwość. Tu jest kreatywność, tu jest, słuchajcie, działanie w kierunku stabilizacji, tu jest mądre inwestowanie, cała strategia, całe zarządzanie. Tu jest stabilizacja i pewność. Polegajcie na sobie. Wy macie te możliwości i wy macie sposoby do tego, żeby osiągnąć sukces. Natomiast z zewnątrz nie otrzymacie pomocy, bo otoczenie będzie stało i patrzyło, i przyglądało się. Albo w ogóle nawet nie patrzyło, nie zwracało uwagi. Też może tak być. Będzie się bało opowiedzieć po jakiejkolwiek ze stron.
Zblokowane będzie. No i kochani, co warto wiedzieć? Mamy kartę wieży. Karta wieży mówi o tym, że jak ty czegoś nie zrobisz, drogi raku, i będziesz tak odkładał, i odkładał, i odkładał, i odkładał. Tak, przyjdzie z góry piorun, to i tak zrobi z tym porządek. Wcześniej czy później istnieje taka możliwość. Obawiacie się, że nawet jeżeli wy nie robicie postępu w jakimś kierunku, albo utknęliście gdzieś, albo zaczynacie się zastanawiać, czy w ogóle to ja bez sensu tego nie rozpoczynam, albo czy ja w dobrą stronę idę, to możecie mieć taki lęk, że coś się zdarzy nieprzewidzianego. No i co z tego? Wieża jak przychodzi i przynosi nam coś nieprzewidzianego, to ona przychodzi tylko po to, żeby zburzyć to, co i tak nie ma sensu. I tak źle funkcjonuje od dłuższego czasu. Po prostu już wszechświat nie wytrzymał. To są zdarzenia losowe, które najpierw nami tak mogą zatrząść, słuchajcie, w posadach, tak? Że świat nam się zawalił, nie wiem, rozstajemy się z kimś i po prostu to jak ja teraz mam dalej żyć? No jak? Jak wszyscy, jak każdy. Buduj sobie cegiełka po cegiełce swoją wieżę, w której będziesz mieszkać. Bardzo się obawiacie tutaj wieży i takich zdarzeń nieprzewidzianych. Chcielibyście mieć wszystko poplanowane, jakby... Właśnie, ja mam wrażenie, że ta równowaga tutaj, że chcecie zachować równowagę, czyli robiąc coś, nie chcecie aż takiego ryzyka podejmować, tak jakbyście asekuracyjnie trochę działali. No nie da się iść w nowe, pojechać za morze i być jednocześnie po tej stronie morza. Nie da się. Tu trzeba się na coś zdecydować i po prostu zaryzykować i pójść. Tak jak tutaj wam się marzyło. Ale to wymaga pewnego rodzaju odwagi, nakładu pracy, może nawet arogancji, jakiejś takiej, wiecie, zawziętości w sobie, żeby doprowadzić do końca efekt. Kończycie cudnie, asem pentakli, nowy początek. Od losu dany. Taki początek, który ma szansę na stabilizację. Jeśli wchodzicie w jakąś nową relację, na koniec miesiąca coś wam się trafi, tak? Jakaś osoba, jeżeli poznacie kogoś, to Taka relacja rzeczywiście przy wkładzie, przy mądrym podejściu ma szansę, kochani, na stabilny związek. Jeżeli na końcu miesiąca pojawi Wam się jakaś propozycja pracy, to to będzie propozycja stabilnej pracy. Jeżeli końcem miesiąca pojawi Wam się coś, co umożliwi Wam rozwój swojej firmy, albo założenie własnej działalności, albo pójście w jakimś kierunku, na który od dawna marzyliście pójść, to ten as pentakli mówi: wykorzystuj tą okazję, nie gap się, weź tą szansę. To jest coś trwałego. Karta brama otwierająca nas na jakiś nowy etap, na jakiś nowy rozdział w naszym życiu. Początek stabilnego, czegoś bardzo stabilnego i to będzie prezentem. To przyjdzie. Być może tutaj po tej wieży. Może coś potrzebuje takiego oczyszczenia pola, żeby to ziarno czegoś nowego mogło do Was przyjść i się rozgościć. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego.